Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. W tym odcinku podzielę się z Wami moimi doświadczeniami dotyczącymi kilku klasycznych i bardzo popularnych roślin ogrodowych, takich, bez których nie wyobrażam sobie letnich rabat. Pokażę Wam, jak one wyglądają teraz, czyli w połowie sierpnia, no i z czym bajecznie się komponują. Zapraszam do oglądania. Często zadajecie mi wiele pytań dotyczących tego, jakie rośliny sadzić na stanowiska słoneczne, aby były bezproblemowe i długo, bardzo długo kwitły. Więc ja nie będę Wam tutaj opowiadała niczego odkrywczego. Pokażę Wam po prostu parę klasyków, które u mnie w ogrodzie kwitną od wielu lat i dzięki którym mój ogród całe lato jest obsypany kwieciem praktycznie bezustannie. Jako pierwsze oczywiście floksy wiechowate. W tym momencie one już zaczynają przekwitać, ale na ich obronę mam to, że kwitną od dobrych kilku tygodni, 4, a nawet może już 5. Floksy wiechowate są u mnie w ogrodzie w 3 kolorach, no i mam ich aż 13 kęp. Są od lat i ani nie przemarzają, ani nie zjadają ich żadne szkodniki. Ślimaki również w nich nie gustują, co ważne w dzisiejszych czasach. Pięknie zimują, przyrastają ich kępy z roku na rok, świetnie znoszą dzielenie, więc możemy je rozmnażać w zasadzie bez końca. Mało tego, one również rozmnażają się przez wysiew. Ja u mnie na rabatach znajduję co krok w zasadzie jakieś małe siewki tych roślin. No i tylko spójrzcie, ile one dają koloru i energii. Komponują się w zasadzie ze wszystkim idealnie, zarówno z werbenami, jeżówkami, rozchodnikami, lawendami, no i cudownie wyglądają z trawami ozdobnymi. U mnie floksy są połączone ze śmiałkami darniowymi, ale gdyby były obok rozplenic japońskich czy miskantów, również wyglądałyby bosko. Parę lat temu źle przycinałam floksy wiechowate, co skutkowało tym, że zbyt szybko pozbawiałam się ich kwiatów. Przycinałam je przy ziemi i później czekałam, że coś się wydarzy, no i oczywiście się nic nie wydarzało, bo floksy należy ogławiać, a nie przycinać. Macie na moim kanale osobny zupełnie film o tym, jak to robić dobrze, czyli tak, aby po pierwszym kwitnieniu mieć kolejne kwitnienie, no i ponownie ten cudowny zapach. Moje floksy w ogrodzie właśnie mają jakiś 5. tydzień kwitnienia. To bardzo długi okres czasu, więc naprawdę warto sadzić te rośliny.
W tym momencie one nie wyglądają już tak cudownie jak 2-3 tygodnie temu, bo zaczynają przekwitać. Ale celowo robię dla Was ten film dzisiaj, aby pokazać Wam, że nawet w momencie, kiedy one już niektóre płatki mają opadnięte, no to nadal wyglądają fantastycznie. Często dostaję od Was pytania na temat chorób, że Wasze floksy mają pleśń, że żółkną im i opadają liście, więc powiem Wam tak, po latach doświadczeń mogę Wam polecić jedynie pozostawienie tego w spokoju, bo nie ma sensu biegać z opryskami cały czas, używać jakiejś chemii, ponieważ jak widzicie, kwiaty są cudowne, niezależnie od tego, czy liście są jakoś tam porażone chorobą grzybową, czy nie. U mnie, jeżeli coś takiego się zaczyna dziać, to po prostu czasem obrywam liście, ale tylko te, które widać. Generalnie stosuję taką zasadę, że obsadzam te przepiękne rośliny innymi, niższymi, no i problem z głowy. U mnie floksy wiechowate od lat rosną z rozplenicami japońskimi, dzwonkami, no i tymi cudownymi miskantami, które właśnie zaczynają swój spektakl. Ale w tym roku mam tutaj wprowadzoną modyfikację, ponieważ przed tą największą kępą białych floksów rosną jednoroczne heliotropy, które wysiewałam na przedwiośniu. Heliotropy wprowadzają tutaj dodatkowy kolor, bo do tej pory był tylko róż, no i biel. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda, ten fiolet przy tej bieli, no i te koralowe floksy. Cudowny to jest widok. Trawy zaczynają już kwitnąć, więc wszystko wygląda po prostu obłędnie. W moim ogrodzie oprócz floksów wiechowatych bardzo ważną funkcję pełnią również jeżówki. Daję im sporo miejsca, bo je uwielbiam. Ale nie tylko dlatego, że pięknie kwitną. One są roślinami, które to kwitnienie mają naprawdę bardzo długie. Oprócz tego przyciągają do siebie mnóstwo trzmieli, pszczół i innych owadów zapylających, co dla mnie jest bardzo ważne. Oprócz różowych jeżówek mam w swoim ogrodzie również białe. Przeszłam przez przeróżne kolory, natomiast te jeżówki najbardziej zwykłe, najbardziej popularne, są niezniszczalne. W tym roku mój ogród nawiedziło mnóstwo ulew, przeróżnych mocnych wiatrów, a nawet bardzo mocne gradobicie. I powiem Wam, że kiedy wyszłam po tym gradobiciu do ogrodu, zobaczyłam cały trawnik zasnuty liśćmi, bardzo wiele roślin powalonych. Zobaczyłam również te jeżówki, które stały po prostu w idealnym pionie. Na pewno nie bez znaczenia była ta magnolia i ta śliwa, które jakoś tam zatrzymały te kulki lodowe, ale mimo wszystko byłam pod ogromnym wrażeniem tego, jak te jeżówki się utrzymały. W tym momencie one już przekwitają. Już ten róż staje się taki brudny, ale jeżówki mają to do siebie, że kiedy przytniemy im te właśnie przekwitające kwiatki, z kątów przy liściach zaczną wypuszczać nowe pąki. U mnie już się to dzieje nawet przed przycięciem tych główek pierwszych, więc wiem, że to kwitnienie będzie przedłużone. A później, kiedy już przekwitną te drugie kwiaty, zostaną nam cudowne jeże, które jeśli zostawicie na zimę, wiosną dadzą Wam przeogromny samosiew. Pytaliście mnie, jak rozmnażać jeżówki, że w Waszych ogrodach one nie wysiewają się za bardzo i czy można je dzielić. Więc tak, jeżówki, tak jak każde inne byliny, można jesienią lub wiosną podzielić, powsadzać sobie w różnych innych miejscach ogrodu, no i mieć takie piękne łany kwiatów. Jeżówki razem z kwitnącymi miskantami prezentują się u mnie w ogrodzie naprawdę od lat przepięknie. Kiedy miskanty kwitną i jeżówki mają tą cudowną barwę takich świeżych kwiatów, no to naprawdę wygląda to bosko. Jednak w tym roku one zakwitły dużo wcześniej. Mimo że trawy też tak zrobiły, to jednak okres kwitnienia tych dwóch roślin troszeczkę się rozjechał, przez co moje miskanty właśnie rozpoczynają swoje kwitnienie, a jeżówki są już trochę takie jak sprane. Ja się jednak tym nie przejmuję, ponieważ nawet jeżeli miskanty nie kwitły, to razem przy tych źdźbłach zielonych one wyglądały przepięknie. I powiem Wam, że w związku z tym, że w moim ogrodzie, w innych częściach ogrodu mam sporo jeżówek i wystrzegałam się tego, aby na wielkiej nowej rabacie ich nie było, <laughs> to w trakcie tych 2 lat, od kiedy mam nową wielką rabatę, dosadziłam jednak jeżówek, bo zorientowałam się, że kiedy one kwitną, to rabaty są takie pełne kwiecia, pełne owadów i jednak czegoś mi brakowało w tej wielkiej rabacie, przez co po prostu zdecydowałam się i dosadziłam tam również tych cudownych bylin. Jeżówki dają nam w sezonie bardzo dużo od siebie, bo tak jak mówiłam, są miododajne, mnóstwo dni kwitną na naszych rabatach, ale wiosną musimy jednak troszkę o nie zadbać, no i przygotować je na sezon zimowy. A dlaczego? Wiosną, dlatego że są przysmakiem niestety nagich ślimaków, z którymi mamy problem chyba już wszyscy.
Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie mieli siewki jeżówek lub młode rośliny, to chrońcie je jakoś, aby przetrwały ten najazd tych nagich ślimaków, bo jeżeli to się uda, no to później nie będzie już problemu. Kiedy roślina rośnie, jest coraz większa, jej pędy są coraz twardsze, no to ślimaki odpuszczają. Drugim zagrożeniem dla jeżówek są niestety nornice. U mnie w ogrodzie raz zdarzyło się w ciągu jednej zimy, że dwie jeżówki, niestety takie, za które zapłaciłam najwięcej pieniędzy, bo były to białe, pełne jeżówki, zostały dosłownie wciągnięte do połowy swojej wysokości pod ziemię. Wiosną znalazłam tylko resztki z nich, ale okazuje się, że te najzwyklejsze jakoś u mnie przynajmniej w ogrodzie są omijane przez te szkodniki. Jak widzicie, u mnie jest ich naprawdę bardzo dużo, bo z jeżówkami jest tak, że kiedy już kupimy te pierwsze i pozwolimy im się wysiewać, lub nawet jeśli nie pozwolimy, to one sobie same na to pozwolą i z roku na rok będziemy ich mieć coraz więcej. U mnie jeżówki są tak uparte z tym samosiewem, że wsiewają się nawet w kępy traw ozdobnych. Parę lat temu przenosiłam Miskanta variegatusa i wiecie co? W tym roku okazało się, że w środku jego kępy kwitnie właśnie jeżówka w kolorze różowym. Rutewka Delaveya, czyli ta gigantyczna biała chmura, a raczej dwie, które stoją za mną, to są rośliny mniej popularne niż floksy wiechowate czy jeżówki, ale przedstawiam Wam je, ponieważ to są rośliny, które są gigantami, jeśli chodzi o okres kwitnienia. Ja tą roślinę odkryłam już jakieś 15 lat temu, ale bałam się jej, ponieważ na jednym z forów ogrodniczych wyczytałam, że jest to roślina kapryśna, trudno się przyjmuje w ogrodzie, dużo czasu potrzebuje, aby się rozrosnąć i jeszcze więcej, żeby zakwitnąć, więc odpuściłam sobie ją. Ale kiedy planowałam sobie w głowie i na papierze tą wielką rabatę, postanowiłam z nią spróbować. I kupiłam odważnie dwie rośliny w doniczkach P9, czyli młodziutkie. Myślałam, że będę musiała latami czekać, bo tak było na tym blogu napisane, że to jest minimum 3 lata, żeby zobaczyć te cudowne białe kwiatuszki, ale nie wiem, jak to się stało, bo nie nawoziłam ich niczym. One zaszczyciły mnie swoimi kwiatami już w kolejnym sezonie. A teraz właśnie te rośliny mają już drugi rok. Kwitną u mnie drugi raz. W zeszłym roku miały po 3 pędy kwiatowe, w tym roku mają już po 4, więc ja jestem zachwycona. I muszę Wam powiedzieć, że w tym momencie te rośliny kwitną już chyba szósty tydzień.
W związku z tym, że one już jak są w fazie pączków, wyglądają jakby kwitły, no to do tego kwitnienia liczy się jeszcze ten okres, no to naprawdę jest to bardzo długo. Ja co rano stoję zahipnotyzowana z kawą w oknie i patrzę na te cuda, te białe chmurki przepięknych, drobniusieńkich, delikatnych kwiatów i po prostu nie mogę się im nadziwić. I powiem Wam, że owszem, one nie rozrastają się za szybko. Patrzyłam nawet wczoraj na to, jakie mają kępy u podstawy przy ziemi, no i nie ma za bardzo co podzielić, ale teraz już nie będę się bała i na pewno dokupię sobie tych roślin po to, aby mieć ich więcej tutaj na tle tej zielonej ściany stój, bo one niesamowicie podnoszą rabatę do góry. No i właśnie ta zieleń tuj stanowi przepiękne dla nich tło. U mnie rutewki wspaniale komponują się z rozplenicami. Właśnie 2 dni temu zakwitła ta rozplenica Red Head. No i tylko spójrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Na samym przodzie tej rabaty, już w różowych pączkach, stoją piękne rozchodniki okazałe, więc lada dzień będzie się tutaj działo, ale już teraz jest bardzo ładnie. Rutewki dalej kwitną, mimo że opadają im pierwsze płatki, no i nic tylko podziwiać. Te rośliny polecam Wam nie tylko dlatego, że przepięknie kwitną i długo, ale również dlatego, że mają wspaniałe liście ażurowe, takie nieco paprociowe, no i bezbłędnie prezentują się z jeżówkami, podsadzone kocimiętką czy bodziszkami. W tym roku one są wyjątkowo wysokie. Rok temu były mniej więcej o pół metra niższe i ja jestem nimi zachwycona, ponieważ doskonale zniosły ogromną suszę, jaką mieliśmy w tym roku. Rosną tutaj przy tych tujach, więc możecie sobie wyobrazić, jak te tuje ciągną od nich każdy litr wody, jaki ja im wlewam. Mimo to zdobyły się na takie kwitnienie, na wypuszczenie takich wielkich pędów, wysokich. One co prawda troszeczkę się położyły po gradobiciu, ale ja i tak naprawdę byłam zdziwiona, że tylko trochę. Co nie zmienia faktu, że przyszłam tutaj z patyczkami bambusowymi i każdy pęd, prawie każdy, dostał właśnie taką podporę. I powiem Wam, <laughs> że kiedy tutaj robiłam te podpory, moja mama siedziała na tarasie i pytała, no i po co Ci takie rośliny, które musisz podwiązywać, podpierać? A ja jej wtedy <laughs> powiedziałam, że dla tych rutewek zrobię wszystko, bo naprawdę jestem nimi oczarowana. Zobaczcie, jak się fajnie prezentują z rozplenicami, za chwilę z rozchodnikami okazałymi, z zawilcami japońskimi, no po prostu bajka.
Bajka, której mogłabym mieć jeszcze cały łan. No i na pewno będę miała, zwłaszcza że ta roślina występuje nie tylko w białym kolorze, ale i w różowym. Ostatnia roślina na stanowisko słoneczne, jaką chcę Wam dzisiaj polecić, to bodziszek Rozanne. Tylko spójrzcie, jak on się u mnie prezentuje. W pełnym słońcu. Zanim kupiłam te rośliny do siebie, naczytałam się, że to są rośliny do cienia lub półcienia, więc dementuję to. U mnie są przez prawie calutki dzień w słońcu, no i mają milion kwiatów. Mają milion kwiatów już od czerwca, a mamy połowę sierpnia, no i mogę Wam powiedzieć po zeszłym roku, że tak będzie aż do mrozów. Więc czy nie jest to cudowne? Zanim kupiłam bodziszki Rozanne na tą rabatę, naczytałam się o ich wspaniałościach na wszelkich forach ogrodniczych i blogach i nikt nigdy nie napisał, żeby był jakikolwiek problem z tą rośliną. No i ja Wam potwierdzam. Nie muszę jej dodatkowo podlewać w czasie suszy, nie przemarza, nie gustują w niej ślimaki, nie ma problemu z kwitnieniem. Ja jej tutaj niczym nie nawożę. Fakt, mam bardzo dobrą ziemię w ogrodzie, ale naprawdę nie stosuję tutaj żadnych nawozów. Ani azotowych, ani żadnych innych. Kwitną jak szalone. <laughs> Jak widzicie, wylewają się na trawnik. No i w tym roku nie mam sumienia ich kosić, więc po prostu ustawiłam robota tak, aby objeżdżał z marginesem te cudowne kwiaty i ich nie uszkadzał. Muszę Wam powiedzieć, że po bardzo długim i intensywnym gradobiciu, jaki mieliśmy w lipcu, te rośliny wyglądały jak strzępy roślin. Myślałam, że nic z nich już nie będzie. Kiedy przyszłam, wszystkie kwiaty były zbite, tak jakby walec po nich przejechał, a pędy miały dziury w sobie. Po prostu dziura obok dziury. W tym momencie to już zarosło, więc nie widać tych uszkodzeń na pędach, ale ja w pierwszym momencie myślałam, że naprawdę będę musiała, i taką miałam ochotę, ściąć te rośliny równo z ziemią, no i poczekać, aż po prostu wypuszczą coś nowego. Nie spodziewałam się, że one się tak szybko podniosą po tym, zregenerują. No i wygląda na to, że w zasadzie nie odczuły tego, bo zobaczcie, jest milion kwiatów, milion pąków, milion nowych liści. Wszystko wygląda fantastycznie. No i jest to roślina, która cudownie zimuje i nie wymaga od nas żadnego przycinania, ogławiania, obierania kwiatów. Sama się czyści, no i produkuje non-stop pełno nowego kwiecia. Ja jestem nią naprawdę zachwycona i powiem Wam, że w drugim ogrodzie mam bodziszki Rozanne w półcieniu i one tam gorzej kwitną.
Czyli wniosek taki, że one jednak wolą słońce niż półcień, a tym bardziej cień. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że ogrodowe klasyki, jakie Wam tutaj pokazałam, skradły Wasze serca. No i aranżacje razem z innymi roślinami. Napiszcie koniecznie, czy macie te rośliny u siebie w ogrodach, czy zastanawiacie się nad kupnem. Jeśli mieliście w głowie myśli takie, że może nie warto, bo są to już zbyt popularne rośliny, no to zmieńcie zdanie, bo one naprawdę robią prawdziwą magię w ogrodzie na długie, długie tygodnie. Dziękuję Wam za oglądanie, no i zapraszam na kolejny odcinek.